Cześć, witam Cię już w drugim tygodniu naszego wyzwania. Dzisiaj mamy krótki, ale intensywny trening na nasze mięśnie brzucha. Słuchajcie, mamy 5 ćwiczeń. Każde ćwiczenie wykonujemy przez 20 sekund, 10 sekund przerwy i to jest jedna runda. Między rundami mamy 30 sekund przerwy, a rund mamy 4, czyli czterokrotnie powtarzamy te same ćwiczenia. To co? Gotowi? No to ruszamy. Słuchajcie, pokazuję pierwsze ćwiczenie, a ćwiczenie numer 1. Układamy ręce za głowę, nogi ugięte i teraz przyciągamy kolana. Głowa i barki uniesione, stopy uniesione. Przyciągamy, wydech, opuszczamy. To jest pierwsze ćwiczenie. Uwaga i startujemy. Ćwiczenia wykonujemy jedno za drugim z 10-sekundową przerwą. I po tych 5 ćwiczeniach mamy 30 sekund przerwy. Gotowi? To ruszamy. I lecimy. 20 sekund pracy. Ćwiczenie numer 2. Ręce układamy pod pośladki, nogi wyprostowane i tylko opuszczamy po jednej nodze i startujemy. Pamiętajcie, żeby lędźwia były przyklejone do maty. I oczywiście oddychamy. Nie zapominamy o oddechu. Ćwiczenie numer 3. Nogi ugięte i wykonujemy tylko ruch pulsacyjny. Uwaga, lecimy. Super, 3 ćwiczenia za nami. Kolejne ćwiczenia, nogi zostają ugięte i tylko przyciągamy. Stopa do dłoni ze skrętem. Go.
Super. I ostatnie ćwiczenie. Nogi ugięte i przyciągamy kolano do łokcia. Go! Super. 30 sekund przerwy. Runda numer 2 i zaczynamy od początku. 10 sekund przerwy i ćwiczenie numer 2. Pamiętacie następne ćwiczenie, czyli przyciąganie. Super. I ostatnie.
Patrzcie, i połowa treningu tak naprawdę za nami. Mamy 30 sekund przerwy. Mam nadzieję, że poczujecie mięśnie brzucha. I już powoli układamy się do rundy numer 3. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Przyciągamy nogi i go. Super. Ćwiczenie numer 2. Nogi wyprostowane. Ręce pod pośladki. I opuszczamy nogi. Super. Trzecie to było pulsowanie. I start. Super. I następne będą skręty. Przygotowujemy się. Start. Super. I ostatnie. Czyli przyciągamy kolana do przeciwnego łokcia.
Super. 30 sekund przerwy. I ostatnia runda. Słuchajcie, krótki, ale intensywny trening. Jeszcze 12 sekund. Jesteście. I startujemy. Ćwiczenie numer 2. Nogi wyprostowane, ręce pod pośladki. Go. Super. Trzecie ćwiczenie, pulsowanie. I teraz będą skręty. Super. I ostatnie ćwiczenie. Mam nadzieję, że trening dzisiejszy przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, to widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Cześć!